Witam serdecznie na moim kanale. Dzisiaj chciałam odpowiedzieć Wam na Wasze pytanie. A pytanie jest, co on o Tobie myśli? Kartę przełożyłam i tradycyjnie wylosuję trzy karty lub więcej. Pierwsza karta to jest sedno pytania. Koło fortuny. Co wychodzi naprzeciw? As kielichów. Wynik, odpowiedź, rada. Dziewięć buław. Dołożę kartę. Rycerz pentakli. Dołożę kartę. Dwójka kielichów. Na spodzie talii jest karta dwójka buław i to może być tło czytania. Stoimy. Dwójka buław pokazuje ograniczenie i brak rozwoju. Sedno, koło fortuny. Każda akcja pociąga za sobą reakcję. Każde działanie, decyzja jest konsekwencją naszego planu. Nie wiemy, co z tego wyjdzie, ale mamy nadzieję, że będziemy mieli szczęście. To jest przejście z jednego stanu do drugiego. Człowiek szuka albo już znalazł odpowiednią osobę, aby mieć z tą osobą wspólne życie. Znajomość mogła być przypadkowa i nie oznacza dalszego rozwoju. Dla osób samotnych koło fortuny zapowiada dużą zmianę. Niedługo właściwa osoba wkroczy nasze, w nasze życie. Trudno jest przewidzieć, w jakich, w jakich okolicznościach poznamy tę osobę. Ale opatrzność losu czuwa nad nami. Osobę możemy spotkać w podróży, w transporcie, w miejscu publicznym czy na portalach. Koło fortuny pokazuje miłość, która jest nam przeznaczona. Ale aby tak się stało, to potrzebujemy wiedzy o partnerstwie, o związku. Ważne są kontakty. Co wychodzi naprzeciw? As kielichów. To są kaprysy, egoizm, zachcianki, wygoda. As kielichów pokazuje naszą niską samoocenę, niezadowolenie z obecnego stanu rzeczy. Mamy niezaspokojone potrzeby. To też jest brak zrealizowania potencjału. Zamknęliśmy oczy na pewne sytuacje. Nie chcemy czegoś zobaczyć. Lub specjalnie zamykamy oczy, aby dostać to, co chcemy. Kiedy otworzymy oczy, to nam się to nie podoba. Więc zamykamy oczy i mamy to, co chcemy. Sytuacja może się rozwijać w pozytywny sposób, ale ta osoba nie rozwija się w pozytywny sposób. Nie widzi prawdziwego stanu rzeczy. Szuka daleko. A to, co ma pod nosem, to na to zamyka oczy.
Wynik, odpowiedź, rada, dziewięć buław, rycerz pentakli i dwójka kielichów. Jeżeli obniżamy swoje standardy, aby być z tą osobą, to zadaj sobie pytanie, kim jesteś? Lojalność, miłość i szacunek jest fundamentem do stworzenia i utrzymania związku. To są trzy mocne struktury. Jeżeli tego nie mamy, to związek nie przetrwa próby czasu. To tylko czas. Kiedy zaniżamy swój poziom, to nie robimy tego dla siebie, tylko dla strony przeciwnej, która już zaniża nam poziom, która nie ma naszego standardu. Tutaj też jest pokazana taka pewność siebie, pewność swoich działań, pewność zachowań czy poglądów. Ale po nocy jest dzień. I proszę nie być takim pewnym siebie, bo czas szybko biegnie. I to koło fortuny może nas rozliczyć z braku wiedzy, z braku fundamentów czy z hipokryzji. Związek rozpadnie się, ponieważ para nie kocha się lub jeden z partnerów nie kocha stronę przeciwną. Para nie rozmawia z sobą. Różnią się w kwestiach fundamentalnych. Nie idą tą samą drogą. Para ma różne cele. Prowadzą różne style życia. Stworzymy związek z osobą, która ma podobne wartości, pielęgnuje te wartości. Powinna być, para powinna być podobna do siebie. Przeciwieństwa się nie przyciągają, a jak na siłę się przyciągnęliśmy, to już w początkowym okresie związek będzie poddany wielokrotnej próbie. Więc szkoda jest marnować swój czas, cenny czas dla osoby, która ma inne pole widzenia. Ale chcemy wygodę. Zamykamy oczy. Przed nami jest spotkanie odpowiedniego partnera. Dziękuję. Pozdrawiam. Klara Tarot. Dba o siebie. Zaobserwuj mnie po więcej. Jeżeli film się podobał, to naciśnij pod filmem palec w górę albo w dół. Również zapraszam do oglądania i subskrybowania moich kanałów Klara Tarot, Klara Tarot Plus i Klara Tarot Miłość. Kontakt do mnie jest pod filmem. Pozdrawiam, Klara Tarot. Dba o siebie.